Dzisiaj powiemy Wam, jak dodać wideo do prezentacji. Zacznijmy od początku. Otwórz program PowerPoint. Możesz to zrobić, klikając w Start, Programy, Microsoft Office PowerPoint. W tym przypadku jest to wersja 2007. Podwójne kliknięcie spowoduje otwarcie programu. Aby dodać wideo do prezentacji, w górnym menu w zakładce Wstawianie odnajdź przycisk Film. Jego kliknięcie spowoduje otwarcie nowego okna. Odnajdź w nim lokalizację pliku wideo, który chcesz dodać do prezentacji. W tym przypadku jest to folder Dokumenty. Kliknij podwójnie w plik wideo lub zaznacz i kliknij Otwórz. Spowoduje to dodanie interesującego nas filmu do prezentacji. Kiedy plik wideo zostanie dodany, wyświetli się komunikat, w jaki sposób chcesz, aby film był odtwarzany w pokazie slajdów. Automatycznie czy po kliknięciu. Rekomendujemy po kliknięciu. Wielkość pliku okna z plikiem wideo możesz dostosować do wielkości slajdu. Wystarczy złapać kursorem w rogu okna i dostosować wielkość. Przytrzymując prawy przycisk myszki możesz też zmienić lokalizację okna. Aby sprawdzić, czy wideo działa, kliknij przycisk Pokaz slajdów w dolnym rogu ekranu. Następnie kliknij w dowolne miejsce ekranu. Wideo rozpocznie się. Podwójne kliknięcie przeniesie Cię z powrotem do okna programu. Pozostaje już tylko zapisanie projektu. W tym celu kliknij przycisk pakietu Office, Zapisz jako. Wybierz interesujący Cię format. Następnie nazwij swoją prezentację. Wybierz miejsce, w którym chcesz zapisać projekt i kliknij Zapisz. Jeśli chcesz, aby plik dźwiękowy lub wideo zawarty w prezentacji odtwarzał się na innym komputerze, należy plik ten załączyć wraz z prezentacją. W tym celu spakuj plik z prezentacją wraz z plikiem audio lub wideo w nim zawartym. Następnie zgraj go na pendrive lub wyślij e-mailem.